Witamy Was serdecznie, jesteśmy Monika i Paweł. Obecnie zwiedzamy Hebrydy Zewnętrzne. W ostatnim odcinku uporczywie szukaliśmy miejsca, tego jedynego, spokojnego, zacisznego na nocleg. W końcu znaleźliśmy na polu farmera w otoczeniu gromadki krówek. Pokażę Wam, jaki mamy piękny widok. O, jakie fale. Odwiedziły nas krówki. Jakoś taki fajny. Jaki fajny. O, jeszcze dwa biegną. O, jeszcze dwa. Cztery w sumie są. Jakie fajniuśkie.
Co to jest? Co to tu stoi?
<laughs> Patrzą na takiego białego, wielkiego wana i sobie myślą, co to w ogóle jest?
Ojej.
Jak się rozbrykały fajnie. Jakie fajne. A mamusia idzie. Tamten się ociera. Tak, gdzie one idą do tej słonej wody? Co one idą na plażę? Jak one idą na plażę, to ja też chcę iść na plażę z krowami.
Dzień dobry, witam Was serdecznie o poranku. My już jesteśmy oporządkowani, wykąpani i gotowi do drogi. Wczoraj, co jeszcze się działo wczoraj? Mam nadzieję, że podobała Wam się ta plaża z tymi przepięknymi falami. My tam sobie jeszcze wczoraj wieczorkiem pospacerowaliśmy. Pogoda była do wieczora bardzo ładna, oprócz wiatru, ale w nocy nam popadało. W nocy padał deszcz, teraz wyszło słoneczko i Paweł twierdzi, że po południu też ma coś padać. Także zawijamy się stąd, zanim się zakopiemy, bo stoimy trochę na piasku. Zjemy tylko śniadanko. To takie śniadanko, deser. Tutaj zrobiłam, namoczyłam wczoraj nam takie na dnie są płatki owsiane z rodzynkami, daktylami i chia, nasionkami chia i chyba dyniowe. No i to mam, i tu są zblendowane owocki, truskawki z bananem. I tak mamy takie długie łyżeczki. Ten jest akurat mój, kochani.
A co za różnica?
Bo ja ci dałam więcej tam czegoś, nieważne.
Arszeniku?
<laughs> Nie.
Rozumiem.
A Paweł nam pokroił jeszcze melona na podróż, także dziś nie będziemy głodować, bo wczoraj to tacy byliśmy zmęczeni i głodni, jak tu przyjechaliśmy. Dzisiaj się najpierw najemy, a potem ruszymy w trasę. Jaki plan na dziś? W sumie nie mamy planu. Jedziemy i zaliczamy po kolei punkty, które kiedyś sobie zaznaczyliśmy. Będą to jakieś plaże, będą to jakieś inne punkty do zwiedzania. No, zobaczymy po drodze i wy zobaczycie z nami, także zapraszam serdecznie do odcinka. No, do odważnych świat należy. Dajesz.
Poszło na plażę.
No dajesz, bo mama ucieknie. I poszły krówki na plażę. <laughs> Zobaczyła mnie. Cześć, maluszku.
Tam tablicę urywa.
Co to taki wielki van?
Zatrąbić?
Nie no, co ty? Ucieknął. Nie strasz zwierzątek domowych.
Dzień dobry pani. <laughs> Klapki nasze zjedzą. O, wącha nasze klapki. Jakie wzbudzamy zainteresowanie. Ten też wącha nasze klapki. No, ciekawie pachną. No. Wasi bracia i siostry pogalopowały, a wy? O, pogalopowały. Farmer bardzo miły, pomachał nam na pożegnanie. Nikt się nas nie czepiał, że tam stoimy, a to zapewne jego ziemia. Widzą.
Sami sobie żeśmy sobie stali, nie? Nikt nam tam, tylko my byliśmy na tej plaży.
Tak, nikogo nie było.
Ani jednej osoby.
No, tylko my spaliśmy. Jak przyjechaliśmy, to było parę autek stało tam na parkingu, ale potem wszystko się rozjechało i zostaliśmy sami. Idą klementyny. Nie, nie goń je. A w ogóle to tu...
No nie jest. Stanę tutaj, puszczę samochód.
Zaraz zmieszczą się?
I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts. I can see it in your eyes.
My znowu po cmentarzach się włóczymy. Tam jest stary cmentarz. Tutaj przejeżdżamy koło takiego bardziej nowszego cmentarza. Cześć owieczki. No, cześć.
I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in.
Mąż mnie prawie na plażę. Jak tu zajebiście. Wow. O, no. <laughs> Ja znowu chcę tu zostać. Nie no, te plaże są coraz lepsze, coraz lepsze. Już wam pokazuję. Stąd przyjechaliśmy, tak zaparkowaliśmy. A tu jest przepiękna plaża. No. Yeah. Cudne miejsce, aleś wyczaił.
When the streams are getting strong, just hold on to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I know you're strong. Need to get yourself together. Things do get better if you just believe it. Yeah, it's getting cold, the waves are crashing in.
A więc przeparkowaliśmy się, tu jest bardziej prosto. Mamy taki piękny widok na ocean. Zaczyna kropić deszczyk. I co, kotku, myślę, że zostaniemy tu na noc, nie? Jest wcześnie rano. Która jest godzina? Boże, popłakałam się, Paweł tu wjeżdżał, że ja tego nie nagrałam. To tak komicznie wyglądało. Koło w powietrzu się kręci. Matko Boska, ślizga się po tym piasku. Ale wjechał, wjechał. Właśnie montuję film, ale oprócz tego, że montuję vloga, to otworzyłam jeszcze drugi kanał. Jest to taki kanał tylko z naszymi przejazdami vanem od miejsca A do miejsca B. Prawda jest taka, że sama szukałam tego typu przejazdów, drogi, jak przejechać skąd dokąd drogę i nie mogłam znaleźć, dlatego sama utworzyłam taki kanał, tak?
Stamtąd jest jeszcze lepszy widok z tamtej tej.
Chcesz się przeparkować? Nie, tu jest fajnie.
Nie no, tutaj też jest fajnie, nie? Tylko tu będziemy mieli spokój, nam raczej nikt nie wiedzie, oni pojadą tam wszyscy.
Tak. No, no. Tak sobie pomyślałam, że tam
A nie chcesz iść się przejść teraz? Póki świeci słońce, później ma padać.
Paweł mi przerwał, wyciąga mnie na jakiś spacer. No pójdę się przejść. No co tak, ile będę siedzieć w kamperze i filmy montować tylko.
W każdym razie na tym drugim kanale są tylko filmy z przejazdu, jak jechaliśmy z jednego miejsca do drugiego miejsca. Tam nic nie mówię, nie ma żadnych komentarzy, jest tam tylko podłożona muzyczka i jest po prostu sama droga, żeby widać było drogę po prostu. Sama szukałam kiedyś takich filmów i dlatego stworzyłam taki kanał. I jeżeli byście byli tacy mili i zasubskrybowali. I on jest podlinkowany również pod naszym kanałem W drogę. Można sobie wejść, popatrzeć, które odcinki Was interesują, zobaczyć, obejrzeć. No to tyle z informacji bieżących. No to dobra, ja się ubieram i idziemy z Pawłem na ten spacerek. Skoro wyszło słońce, nie pada, to idziemy. Aha, i kanał nazywa się #vanlife. Tak nazwałam. Tak naprawdę to już dawno temu zarezerwowałam sobie tą nazwę, a ostatecznie otworzyłam pod polską nazwą W drogę. Więc tą nazwę już dawno miałam zarezerwowaną. No to teraz miałam okazję drugi kanał pod to podpiąć. My Guciem stoimy tam na górce, jak widzicie. A tu za mną jest takie miejsce piknikowe. Są nawet kosze. Wyobraźcie sobie, że jest nawet woda i chyba się dolejemy. I jest tu skrzyneczka
15 za noc.
Honesty Box i płaci się
Albo ten, możesz przelew zrobić.
15 za noc albo przelew.
Ale to sobie wody dolejemy.
Tak się nazywa to miejsce. Piękne widoki, widać plażę, górki. Teraz idziemy na naszą plażę.
Uważaj, są skałki trochę wystają.
No, będę uważać. Oczywiście jest łagodniejsze wejście na tą plażę, tylko my zawsze skomplikowanie musimy sobie nawymyślać.
Lubimy. Ja zostawiam tu klapki.
When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding Light. Oh, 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 I'll be your guiding light. Oh, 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 I'll be your guiding light. Oh, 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 I'll be your guiding light. Oh, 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 oh. I know that it's getting cold, the waves are crashing.
Miałam dużo czasu, więc ugotowałam zupkę pomidorową. U nas pomidorowa jest z makaronem. Powiedzcie, kto lubi z makaronem, a kto z ryżem. Mam magii. Smacznego, kochanie.
Dziękuję.
Zupka. Tym smacznym akcentem i pięknym widokiem zakończymy ten odcinek i zapraszamy Was do kolejnego.
I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light.